Agencja Rozwoju Przemysłu i Polska Agencja Inwestycji i Handlu są pierwszym kontaktem dla inwestorów zagranicznych. Myślę, że jesteśmy już bardzo dojrzałym krajem, docenianym przez zagranicznych inwestorów w decyzjach podejmowanych właśnie przy rozwoju ich biznesu. Inwestorzy zagraniczni oceniają nasz kraj bardzo wysoko. Ostatnie lata spowodowały, że mamy bardzo stabilną legislację, stałe ulgi dla inwestorów zagranicznych, rozbudowana jest infrastruktura, a w strefach wokół, wokół inwestycji greenfieldowych czy brown, brownfieldowych A R P, Agencja Rozwoju Przemysłu, wspiera zagranicznych inwestorów. Mamy bardzo wysoko kwalifikowaną kadrę inżyniersko-menadżerską, a jednocześnie już również nie są to wysokie zarobki dla, dla nich, kiedy zatrudniają menadżerów. Chciałem podać przykład L G Energy Solution. Jest to koreański inwestor, który zainwestował już ponad dwadzieścia miliardów złotych pod Wrocławiem w Kobierzycach i zatrudnia ponad dziesięć tysięcy pracowników. Jest to inwestor, który buduje fabrykę baterii do samochodów elektrycznych. Oczywiście pandemia i konflikt zbrojny na Ukrainie spowodował, że mamy powiedzmy dodatkowe pewne argumenty dla inwestorów i, i w tym momencie jest to pewien okres przejściowy. Myślę, że w momencie jak Ukraina wygra z Rosją, to ten konflikt zbrojny, wrócimy do business as usual. Inwestorzy zagraniczni oczekują, że poprowadzimy ich przez meandry naszej administracji. Pozwolenie na budowę, decyzje środowiskowe są to bardzo istotne elementy przy inwestycjach. I najczęściej to się zdarzy, to najczęściej występuje, że oni po prostu proszą nas o wsparcie. Natomiast już jak, jak już jest ten proces inwestycyjny za, zakończony, oczekują również wsparcia z mediami, wsparcia z infrastrukturą taką lokalną. Inwestorzy pytają o zieloną energię. Dzisiaj staramy się zapewnić właśnie inwestycje w fotowoltaikę, która dostarczy zieloną energię. To jest naturalny proces rozwojowy.